Jesteśmy dzisiaj w Bolesławcu. Mamy tutaj podwójny układ wydechowy. Czy Kia uważa, że się te silniki ich dociera, czy nie ma takiego docierania? Trzyma się Rafał i gaz podłoga. Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jestem, jeżeli ktoś poznaje może ten wiadukt kolejowy, jesteśmy dzisiaj w Bolesławcu razem z właścicielem. Witam Cię, Rafał.
Witam.
No i przed Wami najnowsza generacja Kia Cee'd. W zasadzie jest to wersja GT, tak?
Tak, wersja GT. Najbogatsza wersja wyposażenia oprócz szklanego dachu.
Ta generacja debiutowała w 2018 roku, jeżeli się nie mylę, jeżeli dobrze pamiętam, to nagrywałem nawet taką niebieską sztukę w silniku 1.4. Natomiast tutaj przed Wami jest naprawdę bardzo fajnie doposażony model, wersja GT w szarym kolorze, poliftowy, z silnikiem 1.6 o mocy ponad 200 koni mechanicznych. I sprzężone to wszystko jest z automatyczną siedmiobiegową skrzynią DCT. No i teraz pytanie do właściciela, do Rafała. Zanim kupiłeś tą Kiję, to chciałbym się Ciebie zapytać, na jakie auta również zwracałeś uwagę, co Cię tak naprawdę zachęciło właśnie do zakupu Kia Cee'd, a nie jakiegoś modelu konkurencji?
Pod uwagę był brany Golf ósmej generacji oraz Leon, ale te samochody jednak odrzuciły mnie z tym, że jeździłem obydwoma. Jeden Golf akurat to było jako auto demo, to było w manualu, Leon był w automacie i do tego jeszcze w hybrydzie. Jakoś nie zachwyciło mnie to swoimi osiągami i przede wszystkim wykonaniem w porównaniu tutaj do Kii.
No tutaj masz bogatą wersję i zapewne też chciałeś właśnie taką wersję kupić, a natomiast no, czy Golf, czy Leon, jakbyś chciał mocną wersję, no to to już byłaby RK albo Cupra, które kosztują o wiele więcej niż taka kijanka, prawda?
Dokładnie, to jest bardzo duży też przeskok pieniężny, a w Kii jednak było do wyposażenia dodatkowego do tego modelu, tylko dokładany tu jest aktywny tempomat wraz z tymi innymi systemami typu martwe pole i czytanie znaków plus do tego kolor, a tam bym musiał za każdą, brzydko powiem, pierdołę dopłacić.
Do wyposażenia jeszcze za chwilę przejdziemy, ale omówmy teraz może tak pokrótce ten samochód z zewnątrz. Widzę, że tutaj jest, no wiadomo, no jest wersja GT, tak? Bardzo ładny kolor, 18-calowe felgi z oponami w rozmiarze Nokiany 225 na 40 na 18 z tyłu, a zakładam, że ten sam rozmiar. Zobaczcie, jak ten samochód wygląda z tyłu, naprawdę bardzo ładnie. Mamy tutaj podwójny układ wydechowy, prawdziwy układ wydechowy, nie sztuczny.
Prawdziwy?
Mamy również, zobaczcie, bardzo ładnie wykonane światła tylne. Jakbyś, Rafał, może odpalił samochód, zobaczymy od razu jak... Jakaś krótka przygazówka też. Zobaczcie, jak wyglądają.
Czyli zobaczcie, mamy tutaj nawet taką nutkę sportu. Dobra, wystarczy. No i te światła, które są wykonane naprawdę bardzo ładnie. Zobaczcie, wnętrze tych świateł jest czarne, czerwone takie właśnie diody i animowane kierunkowskazy, czyli coś, co jest dzisiaj bardzo modne, co również bardzo ładnie wygląda. Dobra, zobaczmy teraz, jak wygląda silnik. Poprosił Ciebie, żebyś otworzył pokrywę. Tak wygląda jednostka 1.6 TGDI o mocy 204 koni mechanicznych, oczywiście na wtrysku bezpośrednim. No to teraz zapytamy się o osiągi, czy są wystarczające dla Ciebie, według Ciebie oczywiście. I też jakbyś powiedział krótko o zużyciu paliwa dla innych tutaj, jakby chcieli kupić taką jednostkę.
Osiągi, no to czasami już jest za dużo, bo mam już też od niektórych osób kaganiec, że za szybko jeżdżę. To do spalania. W trasie potrafi zejść do 8-7 litrów, zależy. Po mieście no to zależy od mojej nogi. Teraz akurat jest na poziomie 10 litrów.
Teraz przy cenach paliw za 8 zł, czy jeszcze przed?
<laughs> Jeszcze przed.
<laughs> Okej, czyli można podejrzewam niżej, za chwilę się okaże, za miesiąc na przykład, że potrafisz zużyć o wiele mniej. Dobra, a w trasie powiedz mi te 8-9 litrów to przy jakich prędkościach?
140, 130.
Czyli takie autostradowe, a sprawdzałeś przy 90, ile takie auto pali?
Jeszcze nie sprawdzałem, ale można sprawdzić.
To za chwilę sprawdzimy. Akurat mamy tutaj jakieś bagaże, czyli też pogląd na to, jak te miejsce się prezentuje. Proszę bardzo, taka standardowa torba na zakupy, spokojnie się mieści, również tutaj moje wyposażenie, jeżeli chodzi o nagrywanie. Mamy także tutaj widzę, że fajną taką matę w bagażniku. Jeżeli chodzi o powiększenie możliwości przewozowej tutaj tego bagażnika, to jest tutaj dostępne składanie oparcia, natomiast z tego co widzę, to jest dostępne ono tutaj z tego poziomu, czyli za pomocą tutaj takich dźwigien i teraz uzyskujemy praktycznie płaską przestrzeń. Z wnętrza nie ma możliwości tutaj, nie? W sensie z tej strony, żeby otworzyć. Czyli po prostu trzeba o tym pamiętać, żeby złożyć oparcia tylnej kanapy, należy to zrobić z wnętrza samochodu, a nie z wnętrza bagażnika.
Tak wygląda kluczyk od poliftowego Ceeda, czyli przypomina Wam to coś, bo mi przypomina, jak nagrywałem Kia Stinger. To właśnie takie kluczyki wtedy miały, debiut takiego kluczyka miał wtedy miejsce. No i przejdźmy sobie teraz do wnętrza. Kluczyk oczywiście z dostępem bezkluczykowym, znaczy dostęp jest w zasadzie bezkluczykowy. No i tak na pierwszy rzut oka wygląda wnętrze Kia Cee'd. Zacznijmy od drzwi. Widzimy tutaj miękkie wykończenie ze sztucznej skóry. Mamy także tutaj duże połacie takich tworzyw sztucznych, ale powiem Wam szczerze, że jest to z takiego przyjemnego materiału wykonane. Mamy także jakieś pojedyncze elementy wykonane z Piano Black oraz pamięć tutaj podwójną dla ustawień fotela kierowcy. Widzę także nagłośnienie JBL, czyli tak jak wcześniej powiedzieliśmy, wyposażenie jest bogate. Widać także, proszę bardzo, chromowane wykończenie tutaj lewego podnóżnika oraz pedałów. Fotel automatycznie czuje, że mi się tutaj przesuwa do przodu. Kluczyk sobie położymy tutaj w takim, można powiedzieć, nawet miejscu, które pasuje, żeby ten kluczyk trzymać. I odpalimy sobie samochód, może żeby się nam tu wszystko zapaliło. Dźwięk, który jest mi znany. No i teraz tak, wirtualne zegary, czyli to co zwróciłem, w zasadzie na co zwróciłem pierwszą uwagę, kiedy przyjechałeś tym samochodem, ponieważ z tego co pamiętam w przedlifcie chyba takich zegarów jeszcze nie było. Pamiętam, że na pewno ja testowałem wersję z manualnymi zegarami. Tutaj mamy już, widzę, wirtualny kokpit.
Z tego co wiem, to mojego znajomego w ProCeedzie, czyli przedliftowym, były już zegary wirtualne.
Mhm. Aha, czyli już były, tak? Okej, dobra. Być może ja dostałem po prostu taką wersję, albo też po prostu już nie pamiętam. Okej, dobra, przejdźmy dalej. Kierownica wykonana ze skóry, bardzo przyjemna, bardzo fajna, mięsista, spłaszczona u dołu. Mamy sterowanie tutaj systemami z pozycji kierownicy. Mamy tutaj sterowanie tempomatem, widzę, że są także łopatki, automatyczne światła długie, ale na przykład regulacja wysokości reflektorów, które są wykonane w technologii całkowicie LEDowej, widzę, że odbywa się za pomocą tutaj pokrętła. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie z tego względu, że większość tych nowych aut nie pozwala nam na regulowanie wysokości właśnie tego snopu światła. Natomiast tutaj jest to dostępne. Co tutaj należałoby powiedzieć z takich ciekawostek, które masz tutaj, Rafale, u siebie w samochodzie?
To jest największy wyświetlacz, ten 10-calowy, 10,5 calowy z nagłośnieniem JBL z subwooferem w bagażniku.
Mhm. Ok, czyli nagłośnienie jest bardzo fajne, jest największy dostępny wyświetlacz. Powiedziałeś także, że jest tutaj podgrzewana przednia szyba. Faktycznie widać, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale widać tutaj takie, no, te takie nitki jakby zatopione we szkle. Mamy podgrzewanie, widzę również kierownicy, jest podgrzewanie przednich foteli. Brakuje wentylacji, tak?
Wentylacji, które występują też w wersji bodajże plug-in hybrid.
Ok. No tutaj z tego względu, że masz tapicerkę pół skórzaną, pół alcantara, no to wiadomo, tej wentylacji nie można mieć. Natomiast chyba ja wolałbym jednak tą alkantarę, aniżeli pełną skórę i z wentylacją, bo ta alcantara po prostu bardzo ładnie wygląda. Dobra, jeżeli chodzi o ilość miejsca we wnętrzu, no to słuchajcie, Kia Cee'd, czyli samochód porównywalny do Golfa, no musi mieć dużo miejsca. Ja mam 1,82 m wzrostu i nad moją głową są jeszcze 4 palce wolnej przestrzeni. Mam oczywiście tutaj dużo miejsca na lewą rękę, mam także tutaj na prawą. Z tej strony mamy duży, naprawdę bardzo duży schowek i podłokietnik, który jest regulowany na długość, natomiast na wysokość już nie jest. Jest także, proszę bardzo, roletka taka, żeby zakryć tutaj, jeżeli będziemy coś trzymać, oprócz kubków z kawą. Czyli jest ergonomia, uważam, na wysokim poziomie. Też należy zaznaczyć, że regulacja kierownicy odbywa się w dużym zakresie, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o zakres góra-dół. Do tyłu wsiada się naprawdę bardzo fajnie. No i tak, osoba o wzroście 1,82 m nie będzie tutaj miała problemów, jeżeli chodzi o podróżowanie. Mam tutaj wystarczająco dużą ilość miejsca, natomiast na stopy już tak troszkę na styk, aczkolwiek mam takie buty, no można powiedzieć półzimowe. Nad głową tego miejsca również jest wystarczająco, 3 palce wolnej przestrzeni. Zamkniemy sobie drzwi i tutaj również bez problemu miejsca jest bardzo dużo. Zobaczcie, mamy także taki podłokietnik, 2 miejsca na napoje. Myślę, że nie ma na co narzekać, jest tutaj bardzo przestronnie. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, to słuchajcie, zresetujemy, właśnie przed chwilą zresetowaliśmy zużycie paliwa, także zobaczymy, ile te auto zużyje podczas takiej jazdy, no poza miastem, bo teraz w mieście nie ma sensu jechać ze względu na to, że jest bardzo duży ruch, ale będziemy mieli taki podgląd właśnie, ile ten silnik pali przy takiej spokojnej jeździe poza miastem. Będziemy jechać kawałek drogą krajową, kawałek też autostradą i potem z powrotem znowu drogą krajową. Powiem tak, zrobiliśmy krótki odsłuch audio i myślę, że naprawdę bardzo fajny poziom. Nie powinien być tutaj nikt rozczarowany, także jest to plus. Bardzo fajny jest w ogóle ekran, podoba mi się czcionka, podoba mi się możliwość konfiguracji tutaj zegarów. Są różne zegary do wyboru.
Tak samo oświetlenie z zewnątrz samochodu jest bardzo fajne. Tak jak powiedziałem wcześniej, pozycja za kierownicą. No i same wrażenia z jazdy również są pozytywne. Z tego względu, że auto jest wygodne, jest naprawdę bardzo fajne, bardzo fajnie zestrojone tutaj zawieszenie, czyli mamy taki kompromis pomiędzy komfortem a sportem. Ja myślę, że tutaj dużą rolę odgrywają też te 18-calowe felgi, <clears throat> bo jedziemy tutaj minimalnie momentami tak jakby taką taczką. Potrafi troszeczkę tym autem zatrząść, ale to, tak jak powiedziałem, wynika raczej z niskiego profilu opony. Dzięki temu, z drugiej strony, to auto jest naprawdę bardzo precyzyjne podczas pokonywania szybkich zakrętów. No i zobaczymy też, jak wychodzi stabilność jazdy przy właśnie prędkościach autostradowych typu 140 km na godzinę. Czuć tak, że jakby jak przyspieszam, że on tak jakby ciągnie, on mnie tak ściąga tą kierownicą. Masz też takie uczucie?
Tak, ale to ze względu jest na to, że jest asystent pasa ruchu, który chce wyrwać kierownicę z rąk.
Aha, czyli on mi tak tą kierownicę wyrywa. Dobra, dobra, okej. Ja myślałem, że już nie wiem, tak się przód podnosi, że koła tracą, wiesz, przyczepność.
Aż tak to nie jest.
No, okej. No ale jest sztywny, ale mi się to podoba. Fajnie, fajnie. Wolę tak, aniżeli jakby miał być miękki. Dobra, zrobimy sobie przyspieszenie od 100 do 140 z kickdownem. No i mamy 140. Skrzynia wiadomo, jak to skrzynia. Chwilę się zastanowiła, za chwilę zredukowała bieg, wysokie obroty i przyspieszenie przebiegło pomyślnie. Myślę, że 204 konie jak najbardziej tutaj czuć w tym aucie, zwłaszcza jeżeli przyspieszamy od zera, bo już przy prędkościach autostradowych wiadomo, te 200 koni jak na dzisiejsze standardy to nie jest jakoś Bóg wie ile, ale też pamiętajmy, to jest kompakt, ten samochód nie jest jakiś super ciężki i jednak tą moc tutaj czuć. Pochwalę również wygłuszenie. Wygłuszenie zasługuje na pochwałę. Jedyne szumy, jakie ja słyszę, to one bardziej dobiegają od podwozia, a jak dla mnie to od opon. Mam wrażenie, że te opony są głośne. Masz jakieś porównanie, jeżeli chodzi o opony, jak na letnich? Chodzi mi o głośność. Jakie jest porównanie zimówka a letnie opony, czy nie bardzo?
Niestety nie mam takiego porównania, bo auto było do odbioru w ostatnim tygodniu października i tutaj po konsultacjach z panią kierownik w salonie w Lubinie, w GAM, pani Magda powiedziała, że chyba lepiej auto, żeby wyjechało na oponach zimowych niż na oponach letnich, także ten przebieg, co jest teraz zrobiony, to wszystko jest na oponie zimowej, także nie mam porównania żadnego.
No właśnie, bo zapomniałem w ogóle powiedzieć o tym, że samochód no, ma przejechane dopiero ponad 5000 km, czyli można powiedzieć, że jest to auto nowe jak najbardziej. Dopiero raz miało zmianę olej, także no tak naprawdę niedawno skończyło swój okres, można powiedzieć, docierania. Chociaż nie wiem, czy Kia tutaj... A właśnie, a takie pytanie, czy Kia uważa, że się te silniki ich dociera, czy nie ma takiego docierania, czy może nie wiesz?
To, co zostało mi powiedziane, to, że wszystko ma się unormować do 4000 km, więc może to tak można nazwać tako dotarcie? Nie, niekoniecznie, ale powiedzieli mi po prostu, że jak będę chciał wymienić olej, to mogę wymienić olej dla własnego bezpieczeństwa, jeżeli auto ma zostać u mnie na dłuższy okres czasu.
Czyli można to rozumieć jako taki okres docierania. A czy coś więcej ci powiedzieli na ten temat? Bo myślę, że ta kwestia może interesować więcej tutaj osób. Jak właśnie coś takiego wygląda? Czy na przykład powiedzieli, że nie wiem, nie wolno przekraczać jakiejś tam prędkości obrotowej i tak dalej, i tak dalej? Czy nie było jakichś takich właśnie zastrzeżeń?
Nie, żebym jeździł po prostu tym autem rozwagą. No to moim zdaniem rozwaga to jazda z przepisami, czyli autostrada 140, 120, no nic takiego nie było powiedziane właśnie, żeby nie katować auta czy coś tego typu.
No, czyli myślę, że można to rozumieć właśnie jako po prostu jazda, tak jak powiedziałeś, zgodnie z przepisami. No i przede wszystkim chyba, żeby po prostu nie butować w cudzysłowie tego auta na zimnym, tak? A myślę, że jak tutaj z tobą troszkę już porozmawiałem, to jesteś takim właśnie rozważnym użytkownikiem i no myślę, że takich rzeczy tutaj na pewno nie robisz, zwłaszcza, że tak jak powiedziałeś, z autem chciałbyś zostać na dłużej, jest to spełnienie marzeń, także o te auto trzeba dbać, takie auto trzeba szanować, prawda? Okej, przejechaliśmy 2,5 km prędkością 90 km na godzinę i zobaczcie, mamy 4,9, także no naprawdę oszczędne auto, jestem w szoku. Aż kurde, nie chce mi się wierzyć, że 9 litrów pali przy 140, no ale okej, może i tyle być. No ale zobaczcie, 5 litrów przy 90 to jest naprawdę bardzo niskie zużycie paliwa. Ja nawet sprawdzałem 1.5 TSI silnik, czyli ten Volkswagenowski, to on palił chyba nawet ciut więcej, czyli co ciekawe, 204-konna Kia Cee'd pali mniej paliwa niż 150-konny Volkswagen 1.5. Volkswagen Seat, bo to jest ten sam silnik. Rafał, przed chwilą rozmawialiśmy o CarPlayu. Jakbyś powiedział o takich właśnie niuansach związanych, co wybrać i tak dalej, żeby to wszystko było dobrze i co cię zdziwiło?
No w przypadku tutaj tej wersji już mamy tą nawigację od Kii, która jest aktualizowana przez 7 lat. I CarPlay jest, o dziwo dla mnie, jest po przewodzie, w którym wpinamy wejście USB.
A w wersjach, gdzie nie ma nawigacji, CarPlay występuje w wersji po Bluetoothie.
Czyli bezprzewodowo. No to ciekawe, ciekawe właśnie to jest, że tutaj musisz używać kabla, natomiast bez nawigacji tego kabla nie musisz używać.
Bezprzewodowo. No dokładnie. A nawigację po prostu tutaj dostajemy już z automatu, a w wersji wyposażenia tam S, M czy Business Line, czy GT Line musimy dodać. W tam bodajże, czy w tam jako dodatkowa wersja wyposażenia, czy tam 3,5 tysiąca, czy tam 4 tysiące.
Za samą nawigację, tak?
Tak, za samą nawigację.
No ale na pocieszenie to, że właśnie przez 7 lat jest darmowa aktualizacja map, a myślę, że w takim kraju jak Polska, gdzie te drogi cały czas się rozbudowują, no to to jest no, niezaprzeczalny plus. Dobra, sprawdzimy sobie teraz przyspieszenie, korzystając z tego, że mamy urządzenie Dragi, które akurat znajduje się w bagażniku, no ale aplikacja jest odpalona na telefonie, czyli tu będziemy mieli podgląd tego, jaka jest prędkość, jak to wygląda. Najpierw startujemy po prostu normalnie, czyli z wyłączonymi wszystkimi systemami. Uwaga, trzymaj się Rafał i gaz podłoga. Włączyła się nam kontrola trakcji i trzeci bieg. Dobra, mamy 100 km na godzinę i uwaga, zobaczmy, 7,42. No to bardzo ładny wynik. W zasadzie tyle stawiałem. No mamy delikatnie z górki, 1,15% nachylenia z górki. A teraz zobaczymy sobie, jak będzie takie samo wyglądało przyspieszenie, ale z wyłączoną kontrolą trakcji. Ciężko mi jest powiedzieć, czy było szybciej, ale na pewno było to płynniejsze przyspieszenie. I uwaga, 7,42 było, a teraz mamy 7,26, czyli 0,2 sekundy udało się tutaj jeszcze urwać, czyli bez włączonej kontroli trakcji te przyspieszenie jest lepsze. I teraz uwaga, tam było nawet delikatnie z górki, a tutaj mamy idealnie praktycznie płaską nawierzchnię i lepszy wynik. Dobra, także przyspieszenie znamy, wiemy też, jakie jest zużycie paliwa. Przy 90 naprawdę niskie. Rafał tutaj powiedział wcześniej, jak wygląda zużycie przy autostradowej jeździe. No ale teraz zobaczmy, jaki wynik udało mi się dzisiaj uzyskać. Włączę sobie może od razu już tą kontrolę trakcji, niech będzie. Przejechaliśmy, to jest zużycie paliwa z autostrady, to nie, ale to jest z naszej dzisiejszej jazdy, czyli przejechałem 26,5 km ze średnim zużyciem paliwa na poziomie 7 litrów. Wynik myślę, że naprawdę bardzo fajny, jak na silnik, słuchajcie, no benzynowy, turbodoładowany o mocy ponad 200 koni mechanicznych, to nie ma tutaj żadnego wstydu. Okej, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się obejrzeć ten materiał do końca. Dziękuję Tobie, Rafale, że Użyczyłeś ten samochód tak naprawdę do nagrania i podzieliłeś się tutaj z innymi osobami swoimi wrażeniami po prostu z jazdy. Tu chyba przekroczyłem prędkość i mi tutaj strasznie komputer krzyczy, tak? Czy co?
Dokładnie.
No, czy ja...
Antyradar w nawigacji.
Antyradar w nawigacji, aha, <laughs> rozumiem, no tak jest, faktycznie. Dobra, dzięki serdecznie jeszcze raz, jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzu i słyszymy się w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć.